Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Wildstar i dotarłem w, na tej mapie do miejsca, które mi się podoba, dlatego że fabuła zaczyna się przeplatać z mapą, fabuła zaczyna mieć znaczenie w świecie, który funkcjonuje jakby tutaj i to jest ciekawe, bo to trudno zrobić tak naprawdę, bo albo robicie krainy zatrzymane w czasie. Czasami to może być fajny żart, na przykład tak jak teraz jest ta Arcterra, będzie coś tutaj z Arcterrą? Nie, nie widać. Ta nowa kraina, która wyszła, Arcterra, to ona jest zawieszona w czasie. Ona jest faktycznie zawieszona w czasie. W ten sposób, że tam wszystko, co się dzieje, jest jakby... Wow, wow, wow. Wow, czemu to jest na czerwono? Czy ja wjechałem do bazy tych złych? Przypadkiem? Nie, to jest baza tych dobrych, okej. What the heck, gdzie ja jestem? Tutaj mnie nie było. W każdym razie tam jest tak, że tamta kraina cała jest zawieszona w czasie na tyle, że gracz nie ma jakby wpływu na jej rozwój dalej. A tutaj jest tak, że na przykład jeżeli fabularnie zniszczymy jakieś drzewo, to ono później, później będzie stało spalone. I, i, i to jest ten system takiego wykorzystywania asetów, które się mogą różnie wczytać w zależności od tego, czy mamy coś zrobione, czy nie. Ale teraz zaczynamy <clears throat> walczyć z jakimś takim kawałkiem spaczonego e, świata w tej grze, e, co jest super fajne i w ogóle, z tym, że jeżeli źle zostanie zrobione, gdzie to się świeci? Tu to się świeci. Jeżeli źle to zostanie zrobione, to będę miał kawałek gry, która nie, nie ewoluuje do przodu, czyli e, na dobrą sprawę będę miał takie klasyczne <coughs> M M O z czasów Vanilla WoWa, że kolejne krainy są zawieszone tam w przeszłości, co jest tak, a po co ja do Chop Shopu wchodzę?
You want to buy? I want to sell. Market efficiency.
Szedłem zobaczyć coś innego tak naprawdę. Szedłem zobaczyć, gdzie mi się tutaj quest świeci. A, i tu mi się świeci quest. Mam tam jeszcze jeden wcześniej niezrobiony, ale nie jestem w stanie go zrobić sam bez e, pomocy ludzi, więc muszę wylewelować, żeby zrobić go sam bez pomocy ludzi. Haha, zawsze jest jakieś rozwiązanie, zawsze da się e, opnąć trochę level do, do przodu, zdobyć lepszy sprzęt, wrócić i klepnąć na dwa strzały bossa. Tak, tak, dokładnie tak zamierzam zrobić. Znaczy, sądzę, że teraz może dałbym radę. Nie wiem, jak szybkiego on ma regena. Jeżeli ma dużego regena, to nie dam rady. Jeżeli nie ma dużego regena, to spokojnie by mi się udało, ale, ale istnieje to ryzyko, że musiałbym... No, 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 czy... Ła! Hmm, hmm, hmm. Muszę zrobić jakieś czyszczenie na kompie, bo mi ta gra coraz wolniej działa i nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, bo tu powinienem mieć około pięćdziesięciu klatek, a nie dwudziestu, tak jak teraz. A tu jednak jest czuć różnicę, jak spada poniżej tych, nie wiem, trzydziestu, to zaczyna irytować. No dobra, chodźmy do tego miejsca, o którym mówiłem. To sobie zwiedziłem i zrobiłem i było bardzo... Czemu mi się tu świeci coś do oddania? Co ja tu mam do oddania? Eee, trafi mnie zaraz.
Gdzieś tutaj. Ktoś tu, coś tu, gdzieś tu powinno być.
No bad stuff here. Only shiny.
Self-expanding Shipment Container. O, fajnie to nazwali, ale niestety to nie jest to, czego ja potrzebuję i to nie jest to, czego ja szukam. Gdzie jest ten, ten, ten drugi quest? Co? Tu, aha, tu widzę. Jest, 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 jest. Co to było, że tego nie zauważyłem wcześniej? Króliczek stojący za złotem. Wow, nawet całe dwa questy.
Shiny days!
Wow, i tyle do wzięcia. Normalnie szaleństwo.
Don't die.
Ostatnio w ogóle sporo tutaj naekspiłem, sporo tutaj rzeczy nałapałem i też skończył się mój ulubiony event, jaki może w tej grze być, czyli szybsze ekspienie, podwójny exp za zabicie, czy, czy jakoś tak to się nazywa.
Okay?
Co jest śmieszne, bo ja ogólnie cały czas jadę na rest, rested expie i tak <laughs> leveluję szybciej, więc jak dorzucę do tego jeszcze ten podwójny, podwójny exp, to leci naprawdę szybko, ale jak spojrzę na to z perspektywy osoby, która ma mało czasu na granie, to niestety trzeba się takich środków chwytać, żeby wyrabiać z tym wszystkim. Czemu przerwałem? Widzę, jak mi ta gra po prostu ciąży przez, przez tą ilość klatek. Nie wiem, nie wiem, co jest grane i nie wiem, czemu ona aż tak zamula, ale mam te stałe trzydzieści, mnie to denerwuje, ja tu chcę mieć sześćdziesiąt. Ja tu chcę mieć sześćdziesiąt klatek naprawdę, ja chcę tu widzieć sześćdziesiąt klatek. <sighs> Oh well. Dobra, co my tu mamy? The high coś tam, noise pollution i jeden pathowy. Gdzie jest mój path? Path, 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 path. Taski, taski, taski. Sky to world. Gdzie jest path? Nie widzę w ogóle ścieżek pathowych. Gdzie on je wziął, dodał? Na górze? A, tu są teraz. Dziwne. trzydzieści jeden metrów. Scavenger Hunt. New big statue manipulators shiny, probably buried in a super duper big dirt pile. Okej, znajdziemy zaraz. Uwielbiam tych dużych tak klepać, bo wydają się tacy mięciutcy wtedy. Takie pch, pch, pch i nie ma. Dobra, szukamy yy, Big Dirt Pile. Super duper big. Gdzieś tu musi być. Gdzieś tu musi być ten super duper big dirt pile.
A, tu jest jakiś super duper big dirt pile. Wszyscy za jednym zamachem was zbiorę. O! Flaming Inferno mi zafundowała. Tu coś gdzieś teges, nie? A, wyszedłem poza zasięg tego questa. Niestety. Nie ten przycisk! Nie ma to jak cały dzień lisować, a później się przestawić na grę, w której jest inne sterowanie całkowicie. I człowiek się zastanawia, jak w to się grało, jak w to się grało. Pomijam, że w Lisa grało się na padzie.
This is Love.
<coughs> Nie na, na, na e, klawiaturze i myszce, ale tak czy siak jest inaczej.
Double kill. Achievement granted. Triple kill.
Ju, questik.
You report now. Your turn. Love here.
Big bada boom.
Is this thing on? Go!
No.
Don't let love stop you. No, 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 no.
Przez te wszystkie cusie mam wrażenie, że nic nie widzę. Ja wiem, że to jest logiczne w moim wypadku, ale... Dobra, to jest super duper big. Nie, to nie jest super duper big. Dirt pile. A, ubijmy tych też. Why not w końcu. Może mi się uda level wbić na nagraniu, będzie fajnie. O, tam mam lecieć niby. Nie, tu mam lecieć. Dobrze byłem. Czemu mnie? Aha, bo mi questa zmieniło w międzyczasie, dobra. Nie do końca się dobrze ustawiłem, ale plan był dobry. Umieraj! Nie, tu. O! O!
Mhm. Gdzie? Gdzie? Gdzie konkretnie? Aaaa. Dobra, może wystarczy. Super, udało się. Co my tu jeszcze mamy zrobić? Is that all you've got? Tu będzie i tu będzie. Dobra, podoba mi się to. Podoba mi się to. Zobaczmy jeszcze ten quest. Is it all you've got? Chciałbym się dowiedzieć, co tu ma być. Ulgarów mam ubić. I Weapon Rackets. Później jeszcze piątka. Wanted. Tego pewnie nie dam rady solo. dwa jeden dwa dwa. Kill the Ulgar. Okej, dobra. To wszystkich za jednym zamachem będę w stanie tam złapać. No już myślałem, że nie będę musiał tutaj wracać. A to ci psikus. Jednak zmiana planów na nagraniu i idziemy bić Ulgarów. Psz, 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 psz. Właściwie mógłbym skoczyć na mój super hiper motorek. Nie wiem po co. Skoro tu mam pierwszych do bicia. Wszystko, wszystko. Tu ich będzie sporo, ale tym się nie przejmujemy, bo nie stanowią jakiegoś większego zagrożenia. A, to jednak są ci. Aha, to też masz. Okej, o to mi chodziło. Tum. Jedynka. Ktoś tam bije z przeciwnego teamu. Dobra. O, o, o. To są te do zniszczenia też fajnie. Wszystko za jednym zamachem, wszystko za jednym zamachem.
Double kill.
Czemu mi tego nie załapał za pierwszym razem? Dziwne. Weapon Rocket. Ile muszę ich zrobić tak w ogóle? Yy, około sześciu. Dobra, to jeszcze ze trzy. Fajnie by było, jakby ten koleś poszedł też ubić tego bossa, którego... Nie to, którego ja mam ubić. Ale on nie jest tu, on jest tutaj gdzieś, tak? Gdzieś tutaj. Weapon rakiety. Mi się wydawało, czy koleś mnie zagrował od pleców. A, poszedł się bić tam. Pomogę mu, nawet będę taki miły. Prawda, to jest czuła z Dominiona, ale, ale zawsze. Niech mu będzie. Niech zna łaskę tych lepszych. Czy się mojej frakcji. Znaczy się Exile.
As usual.
O tak.
Speaking! As usual. No fear! Like no! Mostly. Bye-bye.
Double kill.
A, przez większość czasu są agro na mnie. Jestem z siebie dumny. Dopiero pod koniec ten straciłem agro. Rozkręcił się z damage'em.
Here? Talk!
Nice! Dobra, bierzemy te budki. Prawdopodobnie gorsze niż to, co mam na sobie, ale yy, nie jest powiedziane, że tak mi się nie będzie opłacało ubrać dla jakiegoś tam skilla.
Angry.
To jest fajne w tej grze, że relatywnie często dropią rzeczy przydatne. Kill Forge Master, jakiś tam Karol. Okej. Okay. Okej. Wow, czemu ja to zrobiłem?
Achievement granted.
Szybko padł, <laughs> bardzo szybko padł.
Now, your turn.
O, gorszy sprzęt mi dają. Tak to jest wylewa-, wylewelować ponad, złapać fajne rzeczy, a później się martwić, że jestem
I don't know what just happened, but I've got to change my pants.
e, ze sprzętem do tyłu.
O Jezus. Ale ciekawa odmiana, pobiegać z kimś nie ze swoich. Tych swoich to tutaj często widzę, a przeciwnej frakcji to nie aż tak często, więc, więc miła odmiana, przyznam szczerze, miła odmiana. To jest tak, pach, pach, pach. Nie, wyjdź stąd, nie chce mi się później się wygrzebywać teleportem. Przerabiałem to już, przerabiałem. To co, tutaj teraz w drugą mańkę. Po kolejną z tych rzeczy. Nie, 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 to było na górze, tak, tak. I dobrze, patrzę, tam ma być, tam ma być, dobra. Sobie wracając wyhaczę tych wielkich do questa. I będziemy w domu wtedy całkiem z questami. Zostaną jeszcze te na górze, może się udaje zrobić, może, może, może. Przesadziłem. Overkill. Yeah! Ładnie też mi się ścieżka leveluje. Jestem cały zadowolony. Szczerze powiedziawszy, brak mi tylko ekipy do grania w tym momencie, bo tak poza tym jest super wypas. Dobra, nie chcę się z nim użerać. Wszyscy, wszyscy, to jedziemy na górę.
Pocky time! Go!
Achievement granted.
Uff.
You do great things for love.
I co tu mam u góry?
Oh, thank you, thank you, thank you.
Pulverizer. Eee, Brucister i Pulverizer. Brucister będzie dalej, ok. Powinienem dać radę, chociaż nie jestem przekonany. Powinienem dać radę głównie dlatego, że jestem z levelem wyżej, ale to nie jest powiedziane, bo tu się liczą inne rzeczy troszkę. A, dobra, będzie prościutko. Widzę, że mój kumpel z Dominiona Też potrzebuję questów. Wow! Nice, nice. Mm. Mm.
Double kill.
Wszystko, tak łatwo? Serio?
This is love.
Okej, czy ja tu mam coś zrobić jeszcze? Nie? To sobie złapię ten. Ehm, du, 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 du. Surowce tutaj są do złapania. Zawsze coś, zawsze trochę. Czy jakbym tu spadł, to bym wyleciał zapewne poza planszę? W sumie, w sumie na tym można by zakończyć odcinek, więc... Um, tak. Dziękuję wam za uwagę, hej! A skoro jesteśmy po napisach, to zróbmy łup, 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 dup. A Geronimo! Aha! Dobra. Co jest na prawo od tej mapy? Koniec świata. Zobaczmy, czy nam się uda ten koniec świata zwiedzić. A... Okej, nie najgorzej. Chociaż jakbym trafił na podwyższenie, byłoby lepiej, no ale... Właściwie ja mam latanie pod Q. Nie, pod E. Pod Q to ja mam speeda. Więc mogę spróbować w ten, wyhamować przed samą ziemią. O, to było dobre. Nie! I do wody. I co teraz? Opuściłem znany nam wszechświat i wypływam gdzieś, gdzie nie był jeszcze żaden gracz. Znaczy nie, na pewno ktoś tu był. Zaraz, zaraz pewnie walniemy w niewidzialny mur, znając życie. Hehe. Tu będzie koniec?
Eee, super szybko pływający ludek voodoo. Ognisty voodoo. Nawet nie wygląda, jakby było głęboko. Widać tam te, te, te podwodne wszystkie mchy. Wow, okej. Wow! Prawie mnie zabiło. Dotarliśmy do końca. No niestety. Hit home button! Yeah!